Tej kategorii. Prosimy na podium. Drugi, drugi Bartłomiej Rafał Oświt. Trzecie Paweł Puzikowski, czwarty Tomasz Czechowski, piąty Łukasz Kuśmierz i szósty Dariusz Mirosław. Pierwszy Sylwester Matusiak.
Nie, nie mam ciuchów klubowych.
Czechowski, tak.
Zapisz mi, Marek, co, bo tutaj nie za, zatrudnili mnie.
Pierwszy Sylwester Matusiak, drugi Bartłomiej Oświt, trzecie Paweł Puzikowski, odbiera tata, czwarte Tomasz Czechowski, piąte Łukasz Kuśmierz i szósty Dariusz Mirosław.
Brawo! Zoom.